Witajcie, z tej strony Sebastian. Korzystając z tego, że na chwilę obecną nie mam wyjazdów, postanowiłem coś nagrać zupełnie luźnego, niezwiązanego z vlogami. Otóż przedstawię Wam listę trzech, moim zdaniem, najbardziej żenujących wypowiedzi, jakie ostatnio miałem okazję widzieć na YouTube. Miejsce trzecie, Rzecznik Cyganów, pewnie najbardziej popularny z tych filmów, które zobaczycie.
Tego. Miał, kurde. Co? To.
To jest, to na chleb się zarabią.
Tego. No.
Na chleb tak zarabiacie?
Tak jest. Tak jest. No.
Ciężka tu jest praca?
Tak jest. Tak jest. Pan tutaj.
Daj mi tu, ja będę gadała ci.
Tutaj.
No.
Miejsce drugie, Rzecznik ZUS-u, czyli takiej skarbonki bez dna.
Nie było według lekarzy z komisji przesłanek do tego, żeby uznać pana za niezdolnego do pracy.
No i miejsce pierwsze, pożal się Boże, premier Donald Tusk w swojej wypowiedzi, w swoich obietnicach wyborczych. Co z tego wyszło, z tych obietnic sami wiecie. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.
Moja mama po 42 latach pracy w szpitalu dostała 1600 zł odprawy. A prezes kontrolowanej przez państwo spółki po 19 dniach miał dostać 700 tysięcy. Wtedy powiedziałem: dość tego. Napatrzyłem się na ludzi władzy, którzy myślą, że wszystko im wolno, których pazerność nie zna granic. Ale dziś mówię z całą powagą, koniec z ich przywilejami. Weźmiemy za to odpowiedzialność.